Brainroty opanowały cały internet. Czy jest tutaj ktoś, kto się ze mną nie zgodzi? A czy ty sprawdzałeś już albo sprawdzałaś, jakim brainrotem jesteś? Ja na swoim przykładzie już to zrobiłam i pokażę Wam, co mi wyszło. I uwaga, wpisujemy I z A. Mam mega krótkie imię, więc za dużo się tutaj nie napracuję.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
I ja jestem brr, brr, patapim. Dziś chciałabym wziąć na tapetę wszystkich influencerów, youtuberów, sportowców i wszystkie popularne osoby. Sprawdźmy, jakimi są brainrotami. Polecimy alfabetem, tak więc zaczynamy od A. Na A mam Annę i wzięłam tutaj do sprawdzenia Annę Lewandowską. Zobaczmy, jakim jest brainrotem.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano.
Widzicie jakieś kociokrewetowe podobieństwo? Napiszcie w komentarzu. Kolejną literą w alfabecie jest B, a na B wybrałam Bambi.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano.
I okazuje się, że ta oto piosenkarka i raperka jest Tripi Tropi Tropi Tripa. Czas na C, a w moim zestawieniu na C znalazł się Cezary Jóźwik.
Boneca Ambalabu, boneca Ambalabu.
Może jest tutaj w komentarzach ktoś, kto zna Cezarego osobiście i jest w stanie powiedzieć nam, jak to podobieństwo. Na D wybrałam ikonę polskiej sceny muzycznej, a dokładniej Dodę, czyli Dorotę Rabczewską. Sprawdźmy, jakim jest brainrotem.
Bombombini gusini, bombombini gusini.
Dorota jest bombombini gusini, czyli wznosi się ponad chmury. Ja uważam, że się zgadza. A wy? Na E wybrałam bardzo pociesznego człowieka z internetu, a będzie to Edzio.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano.
Trippi tropi, tropi tripa, ta muzyczka w tle i ten bicik chyba aż namawia Edzia do tego, aby coś nam zarapował. Kolejną literką w alfabecie jest F i na F wybrałam Fagatę.
Cappuccino assassino! Cappuccino assassino!
To nie może być przypadek. Fagata to polska influencerka, raperka, ale również freak fighterka, więc uważam, że ten oto delikatnie mroczny charakter pasuje. Teraz G. Tutaj długo zastanawiałam się, kogo wybrać i padło na Grażynkę. Chyba wiecie, o jakiej Grażynce mowa?
Burbaloni lulilolli, capibarello cocossini.
Burbaloni, luliloli, kokokosini. Matko, nawet nie jestem w stanie tego powtórzyć. Jedno jest pewne, że w środku przepysznego kokosa jest przepiękny zwierzak. Więc czy możemy go przyrównać do tej przepięknej kobiety? Dajcie znać w komentarzu, czy pasuje. Kolejną literą w alfabecie jest H. Wybrałam tutaj Hanię Puchalską, czyli Hi Hania. Sprawdźmy, jakim Hania jest brainrotem.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Brr, brr, patapim, czyli dosłownie taki sam jak ja. Cześć Hania, witaj w gronie brr, brr, patapim. Jak ktoś tutaj kontroluje to, co ja robię i to, co do Was mówię, to wie, że kolejną literą w alfabecie będzie I. Moje imię już mamy sprawdzone, a ja tutaj chciałam wybrać też wybitnych sportowców, których bardzo szanuję, więc na I wybrałam Igę Świątek.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano. Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano.
Nie wiem, czy pamiętacie początek naszego zestawienia, które otworzyła Ania Lewandowska. Też była Tripi Tropi. Czy to jest jakiś trop do tego, że nasze sportowczynie będą kociokrewetami? Dajcie znać, czy to do nich pasuje. Ja uważam, że koty są przesłodkie i nasze dziewczyny również. Czas na J. W tym zestawieniu nie mogło zabraknąć również wybitnej piosenkarki i aktorki. Mogłabym tak pewnie wymieniać, aż skończyłby mi się czas antenowy. Chodzi mi tutaj o Julię Wieniawę.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Serio, to jest mój ulubiony brainrot, czyli tung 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 sahur. Pozdrawiamy Cię, Julia. Tą osobistość mogłabym sprawdzić również na F, ale zdecydowałam się jednak sprawdzić go po imieniu. Powinniście już wiedzieć, o kogo chodzi, jak lecicie ze mną alfabet, bo teraz mamy K, więc sprawdźmy Friza, czyli Karola Wiśniewskiego.
Trulimero trulicina. Trulimero trulicina.
Tego brainrota jeszcze nie było, Trulimero Trulicina, co oznacza, że Karol wybija się na razie przed wszystkimi. Kolejną literką w alfabecie jest L, tak więc weźmy na tapetę Lexi i sprawdźmy, jakim jest brainrotem.
Ri, bri, bicus, dicus, debicus, dedicus. Ri.
O wow, tego brainrota serio widzę po raz pierwszy, a robiłam tych zestawień już całe mnóstwo. Lexi, jesteś wyjątkowa! Jesteście ciekawi kolejnych zestawień i porównań, bo ja bardzo. Tak więc lećmy szybciutko do kolejnej litery alfabetu, jaką jest M. A tutaj chciałabym sprawdzić wybitną Martynę. Wiecie jaką?
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante. Bombardiro crocodilo.
Bombardiro Crocodilo, czyli petarda. Tak mogłabym jednym słowem opisać właśnie Martynę Wojciechowską. Dajcie znać w komentarzach, czy to porównanie pasuje. Następną literką jest N i sprawdźmy sobie jedną z Natalii, których znam. A może będzie to Natsu?
Ri, bri, bicus, dicus, de bicus, de dicus.
Bri, bri, bikus, dikus, czyli wyszło dokładnie tak samo jak Lexi. Przypadek? Na O jako pierwsze przychodzi mi do głowy imię Ola. Tak więc w naszym zestawieniu sprawdzimy również Olę Nowak.
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Brr, brr, patapim, to już drugi raz w dzisiejszym zestawieniu. Czy waszym zdaniem ten brainrot pasuje do Oli? Teraz mamy P i po raz kolejny sprawdzimy po ksywce. Na P sprawdzimy Patec.
Cappuccino assassino! Cappuccino assassino!
Patec, czyli Jakub Patecki, według naszego efektu jest brainrotem o nazwie Cappuccino Assassino. Brzmi bardzo dumnie. No kogo ja bym mogła dać na R jak nie Roberta? Sprawdźmy więc Roberta Lewandowskiego.
Boneca Ambalabu, Boneca Ambalabu.
Boneca Ambalabu, ale chociaż ma zgrabne nogi. Robert jako wybitny piłkarz też z pewnością je ma. Dajcie znać, czy to porównanie pasuje. Następną literką w alfabecie jest S, a ja bardzo chciałabym sprawdzić Sitroxa. Znacie? Lubicie? Oglądacie? Dajcie znać w komentarzu.
Lirili larila, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Liri, lira, lira, ale połamaniec językowy. Sitrox na pewno powiedziałby to lepiej. Coraz bliżej końca, ale jestem jeszcze ciekawa, co nam wyjdzie. Na T wybrałam trąbę. No przecież wiecie, że chodzi o Mateusza Trąbkę.
Burbaloni lulilolli, capibarello cocossini.
Burbaloni Louis Loli. Mam nadzieję, że trąba się nie obrazi. Prawie na końcu naszego alfabetu jest W. No i wiecie, kogo nie mogło tutaj zabraknąć? Wersow, czyli Weroniki Sowy. Sprawdźmy po ksywce.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano.
Tutaj chyba pierwszy raz tak mocno się nie zgadzam. Tu kompletnie nic nie pasuje do Weroniki, która jest przepiękna, utalentowana. A ta ryba z grubym brzuchem totalnie mi jej nie przypomina. Ostatnią literką w alfabecie jest Z. Oczywiście pomijając Z, Z i Ż, których nie jestem w stanie sprawdzić poprawnie, bo ten filtr nie obsługuje polskich znaków. Tak więc sprawdźmy na końcu kogoś na literkę Z. I wiecie, kogo wybrałam tak na wyjątkowe zakończenie tego odcinka? Sprawdźcie!
Boneca Ambalabu, Boneca Ambalabu.
Wybrałam wybitnego Zenka Martyniuka i byłam mega ciekawa, czy wyjdzie tutaj brainrot, który ma oczy zielone. Prawie się udało. Jeśli przychodzi Wam jeszcze do głowy ktoś, kogo powinnam sprawdzić, to koniecznie napiszcie to w komentarzu. Dajcie też znać, które porównanie podobało Wam się dzisiaj najbardziej, które było najbardziej, a które najmniej trafione. Czekam na wszystkie Wasze komentarze i dzięki za dzisiaj, a tym, którzy dotrwali do końca, wysyłam buziaki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!